Lampa do, do Land Rovera, ona już jest po, po modyfikacji. Zamiast tej tutaj soczewki, która była we wnętrzu, jest w tej chwili zamontowany projektor biledowy. Nie wiem, jak się auto będzie zachowywało, bo, bo jest to e, jednak zupełnie inne źródło światła niż, niż e, żarówka halogenowa. W związku z tym pobiera też e, mniej, mniej, mniej prądu. I gdyby, gdyby komputer wyświetlał błąd, no to jest tutaj rezystor, który ma za zadanie oszukać komputer, aby tych błędów nie było. Jest na zewnątrz lampy, ponieważ potrafi się bardzo nagrzać i aby uniknąć stopienia, stopienia obudowy, no to zalecam przymocowanie go w komorze silnika gdzieś do, do metalowego elementu. Już pokazuję, jak to, jak to, jak to świeci. Przede wszystkim po przeróbce no nie ma śladu ingerencji w lampę. Lampa z zewnątrz wygląda tak jak, tak jak przed przeróbką, ale świeci o niebo lepiej.